Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj moim gościem jest Patryk. Znajdujemy się wewnątrz tego pięknego, świeżo wykończonego pierwszego mieszkania inwestycyjnego. Jakbyś mógł, Patryk, zanim opowiem o samym mieszkaniu, powiedzieć, po co w ogóle kupione i co na co dzień robisz?
Na co dzień jestem <clears throat> programistą w firmie informatycznej.
Mhm.
Natomiast mieszkanie kupione inwestycyjnie w celu rozpoczęcia przygody z nieruchomościami i, i budowy portfela nieruchomości.
Mhm. Czyli plan jest taki, że nie jakaś jednorazowa nadwyżka ulokowana, tylko długofalowy, tak?
Tak, tak, dokładnie. Całość, całość swoich oszczędności właśnie postanowiliśmy z żoną lokować w nieruchomości.
Mhm.
A to z tego względu, że nasze oszczędności w ten sposób nie są zjadane przez inflację. No i zabezpieczamy się też na przyszłość, posiadając majątek w postaci nieruchomości.
Mhm.
Później możemy zabezpieczyć, zabezpieczyć naszą rodzinę i, i, i czerpać z tego dodatkowy przychód.
Super. Trochę wiem, o czym mówisz, bo robię to samo już prawie jedenaście lat, ale pytanie, skąd w ogóle taki pomysł?
A skąd pomysł? <clears throat> Zaczęło się od tego, że przyjechałem do Katowic na studia. Miałem wtedy dziewiętnaście lat i tak naprawdę mieszkałem na dwóch mieszkaniach studenckich.
Mhm.
Trwało to pięć lat.
Mhm.
Później jeszcze trzy lata pracowałem i też mieszkałem na tych mieszkaniach studenckich.
Czyli wynajmowałeś, krótko mówiąc, tak?
Tak, dokładnie. No i wtedy właśnie um, narodził się taki, ta, taka myśl, że um, ci właściciele um, mieszkań na wynajem um, to mają taką trochę komfortową sytuację, prawda?
Co ty powiesz?
Bo, <laughs> bo tak naprawdę um, uzyskują dodatkowy przychód um, dzięki majątkowi, który posiadają. No i wtedy właśnie narodziła się we mnie taka myśl, że, <clears throat> że chciałbym kupić takie mieszkanie na wynajem.
Mhm. Porozmawiamy o tym za chwilę, jak ten portfel chcesz budować, bo my teraz znajdujemy się w, w nowiutkim, pachnącym, jeszcze wykończonym świeżo mieszkaniu deweloperskim i być może to jest twój pomysł na inwestowanie, ale to, co mnie najpierw interesuje, bo to jest taka nasza cecha narodowa, że my myślimy, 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 nic nie robimy. Ile ci czasu zajęło od momentu, kiedy wpadłeś na pomysł, kurczę, chcę budować, do momentu jesteśmy w pierwszym mieszkaniu, które kupiłeś inwestycyjnie?
No właśnie długo, długo. Um, to też sytuacja wygląda też tak, że um, będąc na tych studiach zacząłem się interesować tymi nieruchomościami.
Mhm.
Miałem wtedy dwadzieścia kilka lat.
I tak naprawdę to nie jest pierwsze mieszkanie, które kupiłem. Pierwsze mieszkanie, które kupiłem, <clears throat> to jest mieszkanie, w którym aktualnie z żoną mieszkamy. To są dwa pokoje w Katowicach.
Mhm. Mhm.
I kupiłem je mając dwadzieścia siedem lat. Um, to był dwa tysiące siedemnasty rok.
No ale to nie było mieszkanie inwestycyjne, tylko coś, co miało służyć zaspokojeniu waszych potrzeb mieszkaniowych, tak?
To już był pewien plan na przyszłość.
Mhm.
Um, otóż e, chciałem zamieszkać w mieszkaniu, które później sobie przeznaczę na wynajem. Um, no i tak też zrobiłem. Kupiłem mieszkanie, zamieszkałem w nim i razem z żoną szukamy teraz e, ciut większego mieszkania i zgodnie z planem, który tam sobie założyłem kilka lat temu, e, mieszkanie, w którym obecnie mieszkamy, e, zostanie mm, wynajęte.
Mhm. Czyli jakby kolejna cegiełka dojdzie do tego portfela.
Tak.
A jaki jest, jak, jaka jest wizja końca? Znaczy, kiedy chcecie, kiedy będziecie wiedzieli, że już macie dosyć? Macie jakoś to wyliczone, przygotowane?
Nie, na ten moment nie.
Czy to będzie X mieszkań albo X kasy, którą chcecie uzyskać z wynajmu mieszkań?
Nie do końca. Na ten moment po prostu um, budujemy portfel, budujemy majątek, bo tak naprawdę oboje z żoną pracujemy i um, dopóki pracujemy, chcemy, chcemy rozwijać ten portfel nieruchomości.
Mhm. Gdzie my jesteśmy? Co to za osiedle? Jaka to część Katowic?
Um, jest to osiedle franciszkańskie, um, Katowice, dzielnica Ligota.
Mhm.
To mieszkanie ma dwadzieścia sześć i pół metra.
Mhm.
Do tego mieszkania przynależy też komórka lokatorska o powierzchni jeden i pięć dziesiątych metra.
Ścisły umysł techniczny, co?
Tak.
<laughs>
Na początku myśleliśmy z żoną, żeby wykończyć to mieszkanie budżetowo, ale jednak po chwili zastanowienia postanowiliśmy włożyć w wykończenie i wyposażenie większą ilość pieniędzy, z tego też względu, że to jest nowa inwestycja deweloperska i może się okazać, że będzie duża konkurencja, jeśli chodzi o wynajem mieszkań.
Mhm.
Dlatego chcieliśmy przygotować to mieszkanie, żeby było jak najbardziej atrakcyjne dla, dla najemców.
Mhm. A jeżeli chodzi o wyposażenie, bo tak jak widzę i to za chwilę pokażemy to mieszkanie, bardzo przemyślany jest ten sposób wykorzystania przestrzeni dostępnej, no bo dwadzieścia, powiedzmy te sześć metrów to nie jest jakaś mega powierzchnia i trzeba to dobrze zaplanować. Czy wy to sami robiliście, czy ktoś wam w tym pomógł? Jak to wyglądało?
Nie chcieliśmy sami planować przestrzeni w tym mieszkaniu.
Mhm.
Stwierdziliśmy, że osoba, która zajmuje się tym na co dzień, zrobi to dużo lepiej. Dlatego wyszukaliśmy biuro architektoniczne i to tak naprawdę to mieszkanie to jest projekt, projekt architekta.
Mhm. Czyli to nie są jakieś takie standardowe rozwiązania, że wchodzisz do Castoramy, kupujesz kuchnię, czy do Ikei kupujesz łóżko, tylko to było jakby specjalnie przygotowywane, jeśli chodzi na przykład o zabudowę kuchenną tutaj dla tego mieszkania?
Tak. Dokładnie. Cała zabudowa, począwszy tutaj od szafy poprzez aneks kuchenny i cały przedpokój, to jest, to są meble wykonane na zamówienie.
Mhm. To co, przejdziemy się po mieszkaniu?
Dobrze.
Okej, ktoś, kto wchodzi do mieszkania, to co zobaczy?
No na pierwszy rzut oka na pewno szafę przesuwną, tak.
Ogromna, nie?
Zależało nam na tym, żeby pomieścić dużo, dużo rzeczy, także jest dużo miejsca do przechowywania.
Mhm. Jest drążek. A tu pewnie co? Półki? Elegancko.
Tak, jest, są półki, jest nawet <clears throat> zabudowana skrzynka elektryczna.
Mhm. Czyli ile byśmy nie mieli ciuchów, tyle się uda zmieścić, nie? I co, jak idziemy dalej, to takie, do czego to miejsce?
Tak jest.
Takie fajne, można sobie <laughs> usiąść wygodnie.
Tak, to miejsce, <clears throat> to miejsce jest bardzo wygodne, jest nawet wytapicerowane.
Mhm.
I pod spodem mamy szafkę na buty.
O, sporo par tam wejdzie, nie? Z tego co widzę. Przynajmniej się nie będą gdzieś pod nogami przewijać.
Dokładnie.
I jak idziemy dalej, to mijamy lustro, jest gdzie się przejrzeć i wchodzimy do aneksu kuchennego, tak?
Tak. W aneksie kuchennym też zależało nam na tym, żeby było dużo miejsca do przechowywania.
Mhm.
Dlatego jest szafka cargo.
Mhm.
Są szuflady pod płytą indukcyjną.
Mhm.
Mieszkanie jest w pełni wyposażone, także są, tak, są sztućce, są łyżki drewniane, metalowe.
No widzę, nawet sztućce. Mhm. Super. Płyta indukcyjna, okap, mikrofala i co?
Tak.
I, i zmywarka chyba jeszcze, tak?
Tak. Dalej widzimy zmywarkę.
O ja cię. W zabudowie. To ta mniejsza, prawda? Te czterdzieści chyba pięć centymetrów.
To jest czterdziestka piątka, tak, dokładnie.
Dobra, jednokomorowy zlew. Szafek naprawdę dużo. A nie ma uchwytów. Jak się je otwiera? Co z tymi szafkami?
E, szafki są na dotyk otwierane.
O proszę. I też wyposażenie imprezowe jest.
Tak.
Nie bójcie się, że to się tam potem jakoś od przymykania, otwierania coś rozreguluje.
Um, jeśli...
W ogóle przy takim, przy takiej kuchni robionej na wymiar, jak, jaka jest gwarancja? Jak, ile daje producent, czy ktoś, kto to robił, gwarancji na takie rzeczy?
Szczerze nie pamiętam.
Okej, ale pewnie z rok co najmniej, nie?
Tak mi się wydaje. Dobra. I oprócz tej dużej szafy na wejściu, co tu mamy jeszcze jedną szafę?
E, dalej mamy lodówkę.
Aha. Uuu. Nawet półka na wino jest w środku, proszę.
E, dokładnie. E, tak.
<laughs> A tu jest zamrażarka na dole?
Na dole jest zamrażarka.
Mhm.
E, nad lodówką jest kolejna, e, kolejna półka.
Mhm.
I na końcu e, mamy szafę.
Okej, zobaczmy. Znowu pełno rzeczy można umieścić w szafie, nawet jakaś deska do prasowania, proszę, proszę. Dobra, wiesz co, bardzo mi się podoba oddzielenie tej części kuchennej od tej części takiej wypoczynkowej tym blatem. Pewnie można usiąść, coś zjeść albo popracować z laptopem jak trzeba.
Tak, dokładnie.
Stołki barowe.
To był bardzo fajny pomysł, który nam się spodobał, pomysł e, pani architekt.
Mhm.
E, I dlatego zdecydowaliśmy się na e, zamówienie takiego, takiej wyspy.
Dobra, a tu w tej części wypoczynkowej co najważniejsza rzecz, czyli sofa. Ona się rozkłada, tak?
Tak, sofa się rozkłada, pod spodem jest pojemnik na pościel.
Mhm. Jakiś widzę element de- dekoracyjny, mamy zwierza na ścianie. <laughs>
Dokładnie, jeleń. Bardzo się żonie spodobał, więc musiał, musiał tutaj zawisnąć.
No i robotę robi to punktowe oświetlenie, nie?
Tak, dokładnie.
Fajnie. Zresztą to można sobie ustawiać pewnie, tak?
Można ustawiać. Mhm.
Okay. Co tu jeszcze mamy w tej części wypoczynkowej? Szafka R T V.
Jest szafka R T V, gdyby ktoś chciał sobie jeszcze postawić telewizor, jest taka możliwość. Za szafką są e, odpowiednie gniazdka.
Mhm.
E, no i są małe stoliki. Podobne jak te, które e, można kupić w Ikei, e, ale zamówione na Allegro dwa razy tańsze.
Mhm. No proszę. A będą służyć tak samo. I co? I balkon jeszcze, nie? Zobaczymy, czy coś o tej porze widać jeszcze. Wyjdźmy, zobaczymy, czy... Fajny widok, jakieś brzuski, ścieżka rowerowa i chyba do spacerowania też, nie?
Tak, z tyłu są lasy, a z tej strony widzimy e, poprzedni etap inwestycji deweloperskiej.
No i coś się jeszcze buduje dalej, nie?
I coś się jeszcze buduje, tak.
Okej. To co, zerkniemy jeszcze do łazienki.
W pełni wyposażona jest e, nowa pralka, kabina prysznicowa.
Mhm.
E, tak, zabudowana toaleta.
Zabudowana toaleta. Szafki. A, mnóstwo rzeczy się pomieści. Fajnie. Warto wspomnieć, że do mieszkania przynależy też tak zwana komórka lokatorska. Regał, gdzie poustawiamy jakieś mniej potrzebne rzeczy.
Ale przede wszystkim miejsce, żeby było gdzie przetrzymywać na przykład rower albo wózek. To co, chodź porozmawiamy jeszcze trochę o kosztach tej inwestycji.
Okej, chodź.
Patryk, naprawdę bardzo ładnie urządzone wnętrze, tak ze smakiem, wszystko to wymuskane i widać, że to nie jest takie budżetowe rozwiązanie. Zresztą sam mówiłeś, że to było bardziej robione na wymiar, architekt i tak dalej. Bardzo mnie interesuje, ile to wszystko kosztowało.
A jeśli chodzi o samo mieszkanie, um, mieszkanie plus komórka lokatorska, to był koszt stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy.
Mhm. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, tak?
Tak, dokładnie.
Okej. Kiedy to było kupowane?
Um, rezerwacji dokonaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, um, kiedy budynki dopiero powstawały.
Okej.
Um, później jeszcze był okres <clears throat> pandemii, także całość, całość się też, całość inwestycji się też rozwlekła w czasie.
Mhm.
Jeśli chodzi o te ceny za metr kwadratowy, to one na przestrzeni czasu bardzo szybko rosły, na przestrzeni ostatnich kilku lat.
Mhm.
I mm, pamiętam jeszcze, jak obserwowałem też tą inwestycję deweloperską od samego początku, ym, bardzo niskie ceny mieszkań były w pierwszych etapach.
Mhm.
E, natomiast tutaj <clears throat> to mieszkanie to już jest sześć tysięcy dwieście za metr.
No dobra, mamy cenę e, zakupu, ale oprócz tego jeszcze dochodzą jakieś inne koszty, prawda? Bo to, co kupiliście, nie wyglądało tak, jak teraz wygląda, prawda?
Dokładnie. Um, jeśli chodzi o koszty <clears throat> wykończenia i wyposażenia mieszkania, to wydatek około sześćdziesięciu tysięcy.
Mhm. Okej. Czyli łącznie mamy...
dwieście trzydzieści pięć.
I coś jeszcze do tych kosztów? Jakieś koszty okołozakupowe pewnie.
Tak, dokładnie.
To bez P C C, no ale jakiś notariusz, tego typu rzeczy.
Mhm. E, dokładnie. Notariusz, em, koszty kredytowe, bo mieszkanie też zostało zakupione na kredyt.
Mhm.
Em, tam oczywiście mm, też był wkład własny.
Mhm.
Na ten moment włożyliśmy w to mieszkanie siedemdziesiąt pięć tysięcy e, własnych, e, własnych pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Em, I to jest już poziom, e, z którego tak naprawdę mam nadzieję, że będziemy schodzić. Czyli jeżeli mieszkanie się będzie e, wynajmowało, no to tak naprawdę będziemy na, nie, na nim zarabiać i mieszkanie będzie się samo jakby spłacało, czyli z, tych, z tego poziomu siedemdziesięciu pięciu tysięcy będziemy schodzić w dół.
Mhm.
Mamy zamiar spłacić, spłacić wcześniej kredyt i mieć już jakby mieszkanie na własność w swoim portfelu.
Mhm. Moje doświadczenie jest takie, że mieszkania deweloperskie, jeśli chodzi o te miesięczne, stałe koszty, jakie ponosisz na rzecz wspólnoty, często są dużo niższe niż na przykład na rynku wtórnym w mieszkaniach z wielkiej płyty.
Opłaty do wspólnoty, tak szacuję, że będą w granicach trzystu złotych.
Kupno, a moment wykończenia mieszkania. Ile trwał ten okres remontu i wyposażania tego wszystkiego?
Um, jeśli chodzi o remont i wyposażenie, sam remont trwał trzy tygodnie.
O, to mega szybko.
Tak, bardzo, bardzo szybko i sprawnie to, to poszło.
Mhm.
Może właśnie z tego względu, że, że polecona ekipa remontowa bardzo, bardzo dobra, sprawnie to wszystko wykonali.
Mhm.
Natomiast całość od momentu odbioru mieszkania, całość trwała do trzech miesięcy, dwa i pół miesiąca. Z tego względu, że też były różne terminy na montaż drzwi, na, czekaliśmy też na mebelki, aż przyjadą.
Okej. Czy powiedzmy, że około trzech miesięcy, z czego samo zrobienie ścian, podłóg i tak dalej, łazienki, to były trzy tygodnie.
Trzy tygodnie. Mhm.
Naprawdę bardzo sprawnie. Powiedz jeszcze proszę, jakie wnioski z tej inwestycji, czego się nauczyłeś, co będziesz zdecydowanie robił, albo czego zdecydowanie będziesz unikał, jak to będzie wyglądało przy kolejnych inwestycjach?
Na pewno kolejny raz skorzystamy z pomocy fachowców i profesjonalistów, jeśli chodzi o zaprojektowanie, wykończenie całego mieszkania.
Mhm.
A to z tego względu, że pierwsze mieszkanie, które kupiłem, projektowałem sam
Mhm.
i nie jestem z niego do końca zadowolony. <laughs>
A z ciekawości zlecenie tego profesjonaliście, rozumiem architektowi, jaki to jest w ogóle koszt? Czy to jest koszt za metr kwadratowy, czy za sztukę od mieszkania? Ile się za coś takiego płaci za przygotowanie projektu?
Jeśli chodzi o sam projekt, to, to była kwota nieco ponad dwa tysiące na, na to mieszkanie, gdzie tu mamy, tak, gdzie tu mamy dwadzieścia sześć i pół metra, to oko, około dwóch tysięcy.
Za projekt tego mieszkania, tak? Rozmawialiśmy już trochę o tym, jak to się zaczęło, ale zawsze mnie interesuje, dlaczego w ogóle ktoś, kto na co dzień pracuje, robi coś, postanawia zacząć się interesować nieruchomościami i, i stara się robić coś więcej. Jak to u Ciebie wyglądało? Skąd zainteresowanie w ogóle tematem nieruchomości?
Punktem zwrotnym um, był już okres, kiedy pracowałem. W pracy poznałem kolegę, który również interesu-, interesuje się nieruchomościami i w, i w tamtym czasie miał już mieszkanie na wynajem.
Pozdrawiamy kolegę.
I to właśnie on e, powiedział mi o Stowarzyszeniu Mieszkanicznik, zaprosił mnie na spotkanie e, i polecił literaturę.
Mhm. Okej, to co czytałeś na początek? Od czego się zaczyna?
E, kolega polecił mi e, książki Sławka Motuli, no i Roberta Kiyosaki.
Mhm. Czyli abecadło każdego <laughs> inwestora w nieruchomości, tak?
Tak, dokładnie.
Podsumowując, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas, za to, za to, że zgodziłeś się opowiedzieć o tej inwestycji. Trzymam kciuki, żeby A. wynajęło się jak najszybciej, B. pracowało jak najciężej i C. pozwoliło jak najszybciej zbudować taki portfel nieruchomości, no żebyście byli wspólnie z żoną zadowoleni i mogli cieszyć się tą wolnością finansową i wcześniejszą emeryturą.
Dziękuję bardzo.